Dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć o nowej usłudze na rynku polskim, jak i o nowym szkoleniu w firmie Noble Lashes, jakim jest rekonstrukcja brwi z elementami ich zagęszczania oraz przedłużania oraz geometria i architektura brwi. Jak już wiemy, oczy są lustrem duszy. Tak samo jak rzęsami potrafimy bardzo dobrze wymodelować oko i wydobyć z niego całe piękno, tak samo jak lustro potrzebuje odpowiedniej ramy, tak nasze oczy potrzebują ramy w postaci brwi. Obecnie praktycznie w każdym gabinecie kosmetycznym możemy wykonać sobie hennę oraz regulację brwi. Jednakże w większości gabinetów ten zabieg jest traktowany troszeczkę po macoszemu. Większość kosmetyczek wykonuje hennę i regulację brwi bez odpowiedniego przeszkolenia. W efekcie klientka uzyskuje efekt co najwyżej dobrze wyregulowanych brwi oraz dobrze wykonanej farby bądź henny. Najczęściej jednak kształt brwi dobrany klientce pozostawia dużo do życzenia, a klientka może cieszyć się z efektu zabiegu najdłużej jeden lub dwa dni. Warto wspomnieć, iż oprócz tak popularnej w gabinetach kosmetycznych usługi henny brwi, możemy klientkom zaproponować również kilka innych zabiegów. Jak widzimy, zabieg rekonstrukcji brwi z użyciem sztucznych włosków jest najtrwalszą, za wyjątkiem makijażu permanentnego, metodą stylizacji brwi. Po zabiegu klientka może cieszyć się efektem idealnych brwi do dwóch tygodni. Na szkoleniu z geometrii, architektury oraz rekonstrukcji brwi kursantka poznaje różne zagadnienia dotyczące tego zabiegu. Uczymy się dobierania kształtów brwi do różnego rodzaju typu urody klientki. Uczymy się dobierania odpowiednich kolorów brwi oraz prawidłowego przedłużania i zagęszczania brwi. Oprócz tego w części praktycznej kursantka przechodzi trening manualny, który przygotowuje ją do odpowiedniej aplik- aplikacji włosków sztucznych oraz opracowuje wszystkie metody na modelkach. Szkolenie z rekonstrukcji i geometrii brwi jest w pełni kompletnym szkoleniem, po którym kursantka jest przygotowana do tego, aby w gabinecie kosmetycznym prawidłowo dobierać kształty brwi do twarzy klientki, odpowiednio dobierać kolor włosków oraz przeprowadzać prawidłowo cały zabieg. Cena zabiegu rekonstrukcji brwi kształtuje się w różnych regionach Polski między siedemdziesiąt a sto pięćdziesiąt złotych. Zabieg rekonstrukcji i geometrii brwi, brwi może przeprowadzać zarówno kosmetyczka, która jest już przeszkolona z zabiegu aplikacji rzęs, jak również kosmetyczka, która nic nie ma wspólnego z przedłużaniem rzęs. Efekt po zabiegu rekonstrukcji brwi utrzymuje się maksymalnie do dwóch tygodni. Do wykonywania zabiegów oprócz standardowych materiałów i narzędzi jest używany klej do przedłużania brwi oraz sztuczne włoski.
Klej Noble Brow został przetestowany dermatologicznie i jest specjalnie przeznaczony do wykonywania zabiegu. Sztuczne włoski są dostępne w kilku najbardziej popularnych kolorach. Oprócz tego w ofercie firmy są dostępne pozostałe materiały do przeprowadzania zabiegów rekonstrukcji brwi.